Cześć, tutaj Kacper 32, kacper321321, sorry, pogubiłem się. I tak, i to kolejny odcinek zagrajmy w Call of Duty. Call of Duty, sorry.
Dwa.
No dwa. O lol, już się odezwał mój kolega, który miałem go przedstawić później, dobra. No to tak. Na początku, czemu nie było filmów? No tak. W poniedziałek, tak? Chyba w poniedziałek, albo we wtorek. Ukazał się film z The Dark Legions, który był nagrany tydzień czy tam 2 tygodnie temu, to dawno nie nagrywałem, dlatego że są wakacje, no i co, dwór, wyjazdy, no i takie tam. No i mam kolegów, oczywiście, którzy po mnie przychodzą, albo do mnie, albo ja do nich, albo coś robimy, dobra. Jest ze mną właśnie kolega, który będzie miał nowy konto na YouTubie, adus421.
Siema.
I będziemy razem przechodzić, no znaczy ja będę przechodzić. Tak, no kolejną misję. Tak, możecie zobaczyć, że już jest odblokowana forteca Stalingrad. Nagrywaliśmy jeszcze raz, ale no jakieś tam były takie złe rzeczy, że dobra, nie były złe rzeczy. Dobra, zaczynamy. Stacja kolejowa.
Nie wyszło nam.
No nie wyszło.
Po prostu.
Po prostu były takie błędy techniczne, jak na przykład za głośny dźwięk w grze, że nie było nas słychać. No.
No i to wszystko.
No i dobra, teraz pogadamy o Adusiu trochę.
No to więc tak. Na moim nowym koncie na początku będę nagrywał różne czasoprzestrzenie z Nustale. No i tam różne rzeczy, jak zdobyć SP1, różne tam. No, może też nagram jakiś poradnik, jak dobrze zacząć grę. No i to wszystko.
Dobra, więc...
Jeszcze chciałem dodać, jak już to zrobię, to może będę nagrywał z jakiejś innej gry, ale to muszę wpaść na jakiś pomysł.
No tak, no to zaczynamy. Tak, tutaj nas komisarz wpuścił, idziemy rurociągiem. Rurociągiem dojdziemy do stacji. Na stację idziemy. Do drugiej drużyny dołączamy. Tak jak tam pisze, tak? Tutaj będą pierwsze szwaby, szwabencje. Może z pistoleta go zabije, ich zabijemy. Ja nie wiedziałem, ja nawet nie skapnąłem się, że mamy pistolet w tamtym odcinku, nagrywaliśmy tam wcześniej. Ale dobra. Paweł, idź Paweł. Pawle. Pawele. Paweł, idź. Uuu, halo.
Ololo.
Tak, dobra. Fail z mojej strony, sorki. Zapomniałem, że tu zawsze... No, myślałem, że trochę dalej będzie. No i od nowa, dobra. Sorki za to. Dobra, towarzysze, idźcie. Bo... <clears throat> O Jezu. Przepraszam.
Ojeju.
Po prostu jestem słaby w tą grę.
Paweł? No, ta gra jest całkiem ciekawa. Właśnie lubię takie gry za czasów II wojny światowej. Jakbym miał ocenić tą grę w skali od 0 do 10, czy tam od 1 do 10, to bym jej dał chyba gdzieś tak 8,5. No bo ta gra jest bardzo ciekawa.
No i to chyba podajesz taką ocenę jak... Widziałeś to?
<laughs> Wiem.
Ej, co to by... Ja się boję tej gry. Ej, to...
No i dlatego ta gra jest fajna.
O.
Wiem.
Weźmiemy pistolet. Dobra, weźmiemy to jednak.
Wiesz?
Też. Tak, no to chyba powiedzieć tą ocenę, jaką podał, o, te, jakie przeglądy te.
O ja.
Co z grami się nazywa ty? Co się nazywa to grami?
Nie wiem. Nie wiem, o co się chodzi. Ja zgadywałem. No nie zgadywałem, tak dałem. Jakbym był jakimś krytykiem.
No taka ocena była od jakichś tam, wiesz, od tych właśnie krytyków, o to mi chodzi. O, umierajcie. A, umierajcie. A, zaraz umrę. Dobra. Patrzcie, jak on się czołga. Nie powiem, co on mu teraz robi, bo to dziwnie wyglądało.
Biedaczek.
Dobra. Widzicie tamtych? Dwóch za jednym ciosem. O nie! No nie, jestem słabym graczem w tą grę.
Właśnie lubię w tej grze to, że są takie stare bronie. Takie właśnie stare są najfajniejsze. Chociaż te nowe też są całkiem ciekawe.
Takie wyczapiska. No i czemu ja w niego nie Dobra.
Takie No bo w hełmu trafiasz.
W hełmu nic nie daje.
Ojo! Ale ładnie. Cela mają.
Cela mają jak ta lala. Hych, hych, śmieszny kawał. Umierajcie.
<laughs>
Nie śmiej się z tych biednych ludzi.
Nie, to śmiesznie wyglądało.
Umierajcie. I rzuciłem im granat. Tak, w tej misji... A zobaczcie, ile tych... Ile w tych czapeczkach fajnych idzie ludzi. Nie wiem, czy to są kaprale, czy jak i tam.
No ale mam fajne czapki.
No. O, nawalają. Dobra. W tej grze... Jezu, o co mi chodzi?
Misji?
W tej misji polega o to, żeby dostać się do stacji i bronić później budynku i później nacierać, no przejąć następujące punkty. Tak, punkt. Dobra. Chyba on nam nie zagrozi. Nawet nie to... Ej, nie, Aduś, zaraz mnie zastąpisz chyba. Jestem takim słabym graczem, że ja nawet nie trafiam w typka stojącego i się nie ruszającego.
Teraz się je Mordor.
Weź, bo znowu
No, umarłem wtedy. I dzisiaj też. Znaczy dzisiaj. Ej.
Mówiłem.
Nie. Użyj. O, schowam się pod tym czymś.
Pod drewnami.
No to są te, podłoga drewniana. Okej. Niszczyłem.
A teraz wam dam takiego kawała. Wiecie, dlaczego ich nie widać na śniegu? Bo są biali. Ha, ha, ha.
Hehe. Chyba dam tutaj sztuczny dźwięk. Naprawdę, chyba tutaj dam taki sztuczny dźwięk. I zrobię to w spowolnionym tempie i to kilka razy powtórzę chyba.
Będę internetowym hitem.
Co nie? <laughs> To jest lepsze od sucharów Strasburgera. Headshot!
Ol.
No nie, to weź!
Już weź, bo coś rozwalisz.
No, widziałeś, trafiłem mu w nos, czy tam w oko i nie umarł. Trafiłem mu w ramię, to tak wygląda.
No ale dostał w oko, a miał okulary.
Weź, wyjdź.
<laughs>
No i umrę zaraz. O, idziemy tam na dół, bo tam było dużo tych szwabów wtedy. O, tam nasz był taki śmieszny. A ja mu tak granata pod nos rzuciłem.
Ale fajnie wyskoczył z tego grana.
Wyskoczył, on umarł po prostu.
No to umarł, ale fajnie umarł.
Śmieszne to. Ej, oni odrzucają granaty nam. Ej. Ej! To ja tu jestem od zadawania bólu. Gdzie on był?
Ale mówiłem, ich prawie nie widać, bo są biali.
O. Jeszcze mi granat zniszczy. Tam jest. Dobra, nie będzie nas wkurzał i teraz zejdziemy na dół. German. German. Dobra, poopowiadaj coś Adus o czymś, cokolwiek, co będziesz robił na swoim kanale.
No dobrze, no to o te... Zaczekaj, no jeszcze do tego powrócę. Teraz niedługo w tej misji trzeba będzie wysadzić czołg. No.
To będzie bardzo ciekawe. Bo ten czołg umrze, a czołgi nie umierają. I to jest najśmieszniejsze. Chociaż to nie było nic śmiesznego.
O lol, myślałem, że on ciebie strzela z pistoletu.
Złapę cię za rękę. Ja też myślałem tak. A, ja chciałem go złapać za rękę.
Dostałem w głowę, umrzyj. Pożeraj. Lol. Śmieszny kawał. Dobra. Nie, to ja już nie opowiadam. O, on niesie to, jak go zabijemy, to on to straci, widzieliście? I on straci to.
No, widziałem.
I on nie będzie już tego miał. No po prostu to tak jakbym on go zabił i jego broń by upadła. To to samo.
No wow!
<laughs>
O lol.
Umieraj! Czemu go te granaty nie zabijają? Czemu ich tu dużo jest? Czemu umieram?
No bo on dostaje granatem, granat zabija wybuchem.
Nie. Jak rzucisz komuś mocno, no to zabije.
No to może być zaczajony, ale będzie żył.
Dobrze, teraz jest czołg. O tym, co mówił przed chwilą Aduś. Adrian, Aduś.
Zdradziłeś moje imię. Tylko miały to zdradzić, jak już będę sławny.
Lol, ciekawe, czy ludzie poznają moje imię. Pewnie nie.
<laughs> Ja to bym się nie skapnął, dopóki byś nie powiedział.
Dobra, nie powiem wam.
A wiecie, co jest najfajniejsze w tej misji, jak się wysadza ten czołg?
On umiera.
Nie, że tylko do niego podchodzisz i już jest założony łuk.
No bo trzeba kliknąć F.
Wiem przecież.
Chyba że... Jo! Tu są granaty! W tej grze są granaty.
<laughs> Nie.
Tak. Dobra, widzieliście go? On umrze. Mówiłem? I on też. I ja też. Dobra, siejemy zagładę na razie.
Ale dostał.
Zawsze podobało mi się bicie z kolby.
Pamiętam, jak kiedyś biegaliśmy, to biegłeś. No
Wow, fajnie biegłem.
we wszystkich i zgodnie.
Na dworze się kiedyś fajnie bawiło.
No, Call of Duty. Ale ile my mieliśmy lat?
Ja miałem 8, 6, 7. 8, 7, 8, 10.
No, czyli to było prawie, że 5 lat temu.
Może nie wiem. Dobra. No. I powiemy wam taką ciekawostkę, że my mamy nadal swoją flagę na drzewie.
Flagę. Kupiliśmy sobie chipsy, no i znaleźliśmy sznur. No
Aduś wszedł na drzewo i zawiązał ten sznurek z tą folią, z tymi chipsami, nie?
i to była nasza flaga.
No i ona cały czas, do tej pory jest, tylko teraz się rozerwała.
Ale nie!
W niej było tyle wody kiedyś, że bezdomny mógłby się u nich nawet.
No właśnie, bo najpierw... No <laughs> właśnie nam o to chodziło, że już był ten sznurek, bo to był sznurek i tam była zima, deszcze, jakieś wiatry. No to on był już taki mięciutki, że jedno pociągnięcie już pada.
I drut zawiązał chyba.
No to kiedyś za chwilę wchodziliśmy na te drzewa różne. Nie? No i raz zobaczyłem, no i dotknąłem tego sznurka i pękł. No to wziąłem od dziadka. Pamiętasz, co wziąłem?
A to ten drut jakiś.
No, drut. Kupiliśmy paczkę chipsów z chipsami.
Większą.
Wiecie, co zrobiliśmy z chipsami?
Pewnie wysypaliśmy do śmietnika.
Żartowałem, zjedliśmy je. Żartowałeś.
No, a później żartowałem. Ej, weź, teraz się podszywasz pode mnie.
No. No dobra.
Dorwę cię.
O! <laughs> Może się nazwę Kacper321321 2.
Jeden. <laughs> O, ej, to nie podszywaj się. Bo później cię dorwę. O, ej, on zrobił teleporta. Bo on był w jednej chwili tam.
No możliwe.
Czekaj, zawsze... Dobra. O tak. O. Dobrze. Jeszcze jeden typ. Nie, okej. Więc tak, oczyściliśmy. Śmieszne. Oczyściliśmy, idziemy do C, później się A zajmiemy. Jak widzimy, nasi towarzysze są głupi i idą na A, ale my pójdziemy na B. A nie, oni tu idą za nami chyba. O, dużo ich. Dużo ich, dużo ich do pieczenia chleba. Jak on umarł? Ja go nie uderzyłem wcześniej.
No i też umarł. Ojej. <laughs>
A, powiem wam, to jest dobry sposób na zdobywanie amunicji.
Zabijanie swoich.
Nie. O, nie miał tej broni, co chciałem.
No, <laughs> szkoda ludzia.
Pech. Ludzika. Czekaj, wychyl głowę. Wychyl głowę!
Ej, pamiętasz, jak nagrywaliśmy serię z Lego?
Nie, weź, wyjdź. Nie wrzucę tego.
Ale ja przecież nie chcę.
A?
Może ja to wrzucę.
Nie, nie masz tego na telefonie.
Wiem, przecież ty też.
Mam. Nie, nie mam. No to mam. A to było śmieszne.
No, robiliśmy tylko z ludzikami z Lego, gadaliśmy i robiliśmy stop. I potem mówiłem mamie, zobacz, oni chodzą.
No bo robiliśmy stop, kładliśmy go w innym miejscu i to wyglądało, jakby on się ruszał.
No bo chodzili.
Ja jeszcze dodawałem sztuczny dźwięk.
No.
Ale tak się zagadaliśmy, że skończyliśmy misję.
Ja też do.
Tak, możecie spodziewać się więcej takich odcinków ze mną i z Adusiem. Adus. Może link jego kanału, jak już założy, będzie w opisie, albo nawet wyświetlę. Dobra, więc do następnego odcinka trzymajcie się.
Nara.
6.
Siema.
Lol, cześć.
Cześć.
Cześć, witajcie. Lol, witajcie.
Żegnajcie.
Dobra, cześć.